Flagi Federacji Rosyjskiej i miasta Moskwy oraz wstążka świętego Jerzego to najważniejsze symbole, jakie pojawiają się w Rosji z okazji obchodzonego 9 maja Święta Zwycięstwa. Od 5 lat takie właśnie wstążeczki są rozdawane Rosjanom, aby ci mogli nosić je w widocznym miejscu i w ten sposób upamiętniać zwycięskie zakończenie wojny ojczyźnianej. Świąteczny symbol szczególnie upodobali sobie kierowcy samochodów, dlatego trudno spotkać auto, które nie byłoby przyozdobione wstążeczką świętego Jerzego. Najczęściej trafia ona na anteny oraz lusterka. Rosjanie przyznają, że jest to dla nich bardzo ważny symbol.
Ясно. Значит,
К Дню Победы.
W Dzień Zwycięstwa możemy powiedzieć, że wspominamy wygraną i tych, którzy brali w tym udział.
Как бы так сказать, что вспомним о том, что победили, помним, что участие принимали.
O to właśnie chodzi.
Вот так примерно.
ясно.
Kolory czarny i pomarańczowy symbolizują barwy prochu i ognia. Niektórzy przypominają też, że były to również kolory herbu carskiej Rosji. W tym roku w samej tylko stolicy Rosji rozdano ponad 6 milionów wstążek. Z Moskwy dla Telewizji Polskiej TomaszJedruchow.